Cześć, ja jestem Geodetix. Nagrałem 5000 filmów na moim kanale YouTube i zajmuję się, cóż, jak zresztą widać, tworzeniem gameplay z gier. A teraz jesteśmy w Assassin 2 i ja co prawda w tego Assassina 2 zagrałem na początku mojej, jakby to można nazywać, kariery na YouTubie, czyli osiągnięcia 1500 subów gdzieś około. Ale z racji, że na TikToku bardzo mocno prowadzę kanał Assassin's Creed, postanowiłem zagrać jeszcze raz. Aktualnie czytam jeszcze książkę, która nazywa się Assassin's Creed Renaissance i traktuje właśnie o tej historii pana Ezio Auditore La Firenze. A więc jesteśmy. Udajemy się w tym odcinku do Toskanii. Mario udał się w ataku na pewną twierdzę w Toskanii i tak jak wspominałem w ostatnim odcinku, były tutaj takie perturbacje, że Ezio nie chciał wypełnić woli swojego fadera i tak dalej, że on nie chce być asasynem, że on chciał się tylko zemścić, że coś tam, on sam nie wie, czego chce.
Ezio, che cosa ci fai qui?
Takie ciepłe trochę kluchy w pewnym momencie zaczęły się robić.
Mi assumo le mie responsabilità. Vieri vi tormenta a causa mia.
I jednak tutaj, o właśnie,
Vieri ci tormenta perché lui è un templare e noi degli assassini.
Comunque sia, voglio aiutarvi.
Vieri. Rodzina Pazzich, czyli Templariusze.
Va bene, allora ascolta. Prima dobbiamo riuscire a entrare in città, anche se pare che Vieri ci aspetti. Ha serrato le porte e ha mandato i suoi uomini a sorvegliarle.
I nazwę ten odcinek Asasyni
Per nostra fortuna la città è troppo grande per il suo contingente e la porta sud è sguarnita ed è lì che attaccheremo.
kontra Templariusze. Odwieczna walka. I co by nie mówić, ale jednak te stare części Assassin's Creed bardzo mocno przewodziły tym tematem. I moim zdaniem było to zrobione dobrze. Szkoda, że te nowe części, i wiecie, ja już nie mówię o ten fakt, że rzeczywiście tych asasynów nie ma w tych nowych częściach, bo są ukryci i starożytni, znaczy ukryci za asasynów, a starożytni za templariuszy. Nie mówię już nawet o tym wątku, ale chodzi mi o to, że taki Valhalla na przykład tego wątku tych, kurde, starożytnych i ukrytych to jest ile?
Va bene, Ezio, ecco come agiremo. Io e i miei uomini distrarremo le guardie. Dopo che le avremo attaccate, tu arrampicati in cima alle mura e trova il modo di aprire la porta.
5%, 10%, no dobra, 10%. A reszta to jest eksploracja, ogarnianie powtarzalności, nuda.
Prendi questi pugnali da lancia, usali per togliere di mezzo gli arcieri.
Ta gra to jest w większości właśnie gra o wikingach.
Sono pronto quando volete.
Allora cominciamo.
W Odyssey podobnie. Origin? Okej, tam rzeczywiście była i eksploracja, ale ten i wątek taki standardowy był. Ej, kurde, mamy noże do rzucania. Takie samiuśkie.
Takie samiuśkie jak w tym. Jak to się nazywa? W części takiej jak... Dobra, czy ja tutaj muszę wami się bawić? Nie muszę i nawet nie chcę. Gra zasugerowała mi, że mam noże do rzucania. I ja te noże do rzucania bardzo chętnie bym wykorzystał.
Diavolo, non lo vedo più. Là! Seguiamolo!
Wolałbym po cichu coś robić, kurde, a nie jak kasztan.
Là! Prendiamolo!
<laughs> Słabo to wychodzi. Tu nie ma przycisku od skradania? Aha. Trochę drewnianie to wygląda. No ale tutaj rzeczywiście tym asasynem jesteśmy. Ale kurde, czy tutaj... Chcę zobaczyć jedną rzecz w ustawieniach, bo mi się wydawało, że nie ma przycisku takiego stricte od skradania. Chodzi mi o nawet taką głupią postawę tej postaci. Skupienie się na celu nie, czyli tutaj jakby skradamy się ciągle albo w ogóle. To nie ma znaczenia.
Non dovresti stare qui!
To nie ma znaczenia tutaj, czy będziemy rzucać tymi nożami, czy nie. Ja zaraz i tak pewnie sobie je wszystkie uzupełnię w jakiś magiczny sposób. Dobra, tutaj mamy otworzyć bramę. Nic trudniejszego. Ono wygląda jak Aneta. Bramę otworzyliśmy. Kurde, może trzeba było konia trojańskiego stworzyć. Czy ja muszę was zabijać? Weźmy sobie to super narzędzie. A, w tej grze, ale jak na razie nie mamy jeszcze tej opcji. Będziemy mieli opcję zwiedzania kanałów w celu zdobycia dysków. I tam będą takie pewne zagadki logiczne, jakieś tam inne pierdolamento, skradanki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I co? Idziemy?
I zdobycie wszystkich dysków pozwoli nam zdobyć pancerz mistrza asasinów.
Ben fatto, Ezio! Siamo dentro! Di qua, uomini!
Mam wrażenie, że te postacie się pobagowały.
Voglio che tu distragga quelle guardie, evitando che diano l'allarme. Spero che questo mi dia il tempo di trovare zittire Vieri per sempre.
Ja bym wolał po cichu coś porobić.
Va bene.
Aspetta, nipote. Portati alcuni dei miei uomini, per sicurezza. Torna da me quando le avrai sistemate.
Nie chcę żadnych ludziów. Ja chcę być po cichu.
Nessuno lo sa, ma qualcosa lo preoccupa. Se no come si spiegano tutte queste ronde?
Farò un altro cenno quando...
Dovremmo essere soldati, invece ci ha trasformato in balie.
Okej, można im dawać rozkazy. Fajnie.
E così adesso siamo noi a pagare.
Mamy tylko jedno ukryte ostrze.
Ma che diavolo?
Ma che diavolo?
Cosa fa?
Razza di imbecille!
Di le tue preghiere, bastardo!
Kurde, najlepiej to by było jakiegoś smoka im rzucić, nie? Ej, jak ja narzekałem na pieprzonego Miraża, tak tutaj też te ciosy ukrytym ostrzem możemy robić. Aj. Później będą takie przypadki, że będziemy mieli te ukryte ostrza 2. I jak będziemy mieli dwa ukryte ostrza, to nawet czterech przeciwników na raz zabić, jeśli zrobimy to w dobrej konfiguracji, żeby zabić dwóch i tamtych dwóch następnych nie zdobyło agra, to uda się to zrobić. To da się to zrobić. Tu w pewnym momencie świata, patrzcie, kurde, na przykład to nie powinno się mi udać, uważam. Jeśli chodzi o to czytanie książki, to jestem teraz na etapie, że tam jakoś chwilę po tym, nie? Znaczy chwilę, no trochę po tym, że Ezio zdobył już nawet ostrze ukryte. Ostrze ukryte, kurde, trujące ostrze. Przyznam wam się, że pierwsze 6 rozdziałów to nie czytałem, <laughs> tylko słuchałem. Był ziomek, który na YouTubie wrzucił swojego audiobooka i on co prawda prawdopodobnie nie miał do tego praw autorskich, ale zrobił to. I kurde, ziomek zrobił to tak stricte amatorsko, ale moim zdaniem wyszło mu to dosyć dobrze. Nie jednej osobie, która naprawdę jest, powiedzmy, zawodowym
Ezio, tuo zio è stato attaccato e ha bisogno di aiuto. Va da lui!
lektorem i czyta te książki, szło dużo gorzej. Serio, jak dużo czytam tych audiobooków, to widzę, że naprawdę jest dużo takich ludzi, którzy mają na to zajawkę i robią sobie coś takiego. A z reguły robią to po prostu na wolnych lekturach, no bo tam problemu z prawami autorskimi nie ma. W przypadku tego, no nie oszukujmy się, sama gra jest z 2008 roku, to kurde, stare to to nie jest. Nie pamiętam, ile to jest, ale chyba 84 lata po śmierci twórcy jakoś to mija, jakoś to tam jest opisane. Oczywiście też cytując na przykład czasem książki, warto zwracać uwagę, jakie to wydanie jest, bo czasem może być przekręcone, coś i tak dalej, bla, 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 wiecie. Tak to często. Świat jest pokomplikowany. I tyle. Kurde, przyjemnie się walczy w tej części. <laughs> Jeśli chodzi o sam ten taki fechtunek. Ale sterowanie i tak mnie denerwuje. Ciekawe, jak będzie w tych czwórce i tak dalej, nie? Może ja po prostu to lepiej zapamiętałem, niż rzeczywiście jest. Ta śmierć nie była potrzebna. Mam wrażenie. Jest i skrzyneczka. Czy jak ja wam ucieknę, to coś się stanie? Chyba nie. Chyba że gra zacznie mówić zmniejsz odległość od celu. No to wtedy nie ma już przebacz, trzeba. Patrzcie. Tu jest mój super przeciwnik. Jak go zabiję,
Non voglio più sapere!
to rozgłos minus 75%. Sporo.
Dove l'avrò visto?
Wejdźmy sobie na budynki.
Ehi, capo, sono troppo vecchio per questo, mi spiace.
Tak będzie raczej bezpieczniej. Powiem wam tak, dokończę ten wątek dzisiaj. Tych, jak to się nazywa? Dokończę ten wątek dzisiaj podboju tej twierdzy i na tym będę kończył.
È deciso.
Vieri Pazzi.
Vieri rimarrà qui a coordinare i mercenari.
Trochę jakbym widział taki schemat Lorda Voldemorta i Draco Malfoya młodego.
Francesco organizzerà le nostre forze in città e avvertirà quando è il momento di colpire.
A to Lucius Malfoy.
Jacopo, il vostro compito è calmare la cittadinanza quando avremo finito.
A to kurde Zgredek.
E quell'ubriacone di Mario continua a impegnare le mie forze e finirà per scoprire i nostri intenti.
È una spina nel fianco, come quel bastardo di suo fratello.
Allora permettetemi di riunirli, padre.
Avremo tutto il tempo di liberarci dei rifiuti una volta finito.
Ora, c'è qualcos'altro? Muy bien. Che il padre della comprensione vi guidi.
Oni nie wiedzą jeszcze odnośnie chyba... Nie, wiedzą odnośnie Ezio, bo przecież powiedział.
Padre della comprensione vi guidi.
Gdzie Templariusze?
Comandante! Comandante!
Che c'è?
Mario Auditore ha attaccato la città! Sta cercando voi!
<laughs> Allora non facciamolo attendere.
Ja nie pamiętam, jak się rozwiąże problem z tym Vieri Pazzim, czy on teraz zginie? Nie pamiętam. Zabij. Kurde, Malfoja zabijemy. Co prawda z wyglądu wygląda zupełnie inaczej jak Malfoy, ale tak mi się to <laughs> kojarzy.
Eccoti qua!
Nie no i teraz już załatwimy to normalną walką. Kurde, mocny jest. Tu walka jak równy z równym, nie? Jak Harry z Draco w Łazience Prefektów. Dlaczego mi się to tak skojarzyło? No ale ta sceneria tak mi właśnie wyglądała. Patrzcie, on jednym atakiem nam zabrał prawie pół życia. Templariusze. To była godna walka, tak szczerze.
Che cosa tramate tu e i tuoi alleati? È questo che aveva scoperto mio padre. Per questo è stato ucciso! Mi spiace. Speravi in una confessione. Pezzo di sterco! Vorrei solo che avessi sofferto di più! Hai avuto la fine che meritavi!
Nie pamiętam, czy w książce nie było to powiedziane, że gdybyśmy
Spero che
Basta, Ezio!
inaczej się urodzili, może nawet
Abbi rispetto!
Rispetto.
zostalibyśmy przyjaciółmi, ale że Assassin i Templariusz nie mogą nimi zostać, coś takiego, że to było bardziej pociągnięte.
Dopo quanto è accaduto, credete che lui ci avrebbe riservato un trattamento diverso?
Tu non sei Vieri, non diventarlo.
Aha, aha.
Che la morte ti dia la pace che cercavi. Requiescat in pace. Prendi questa, leggila quando ne avrai il tempo.
W Valhalli będziemy toporek dawać.
Il nostro compito qui è finito.
Każdej ofierze, żeby skończył w Valhalli, a nie błąkał się po świecie.
Facciamo ritorno alla villa.
Nie zdziwię się, jak już niedługo wyjdziemy z Animusa, tak szczerze wam powiem. Sporo rzeczy zdobyliśmy. Strona kodeksu też. Francesco de Pazzi. Aha.
To jest bardzo możliwe. A jednak nie. Ale jak widzicie, te stare Assassiny są fajne, bo one wiodą po prostu fabułą. Nie mamy tutaj nasrane miliona rzeczy pobocznych. Po prostu to się liczy. Wiem, że te dzisiejsze produkcje oferują dużo więcej, ale one za bardzo, te gry... Bo tak jak te stare Assassiny trochę przypominały Thiefa, gdzie rzeczywiście było trochę tego skradania, trochę walki
Eccolo qui, il nostro campione, Ezio!
Vedo che non avete perso tempo a darvi ai festeggiamenti.
wręcz, no powiedzmy, nie? Trochę wszystkiego.
E perché no?
Tak teraz te Assassiny przypominają Wiedźmina 3, po prostu.
Hai reso un gran servigio, nipote. Con la morte di Vieri, questa parte della Toscana è di nuovo in pace. Sapete che significa questo?
Basta lavorare!
Si passa tutto il giorno a bere!
Że właśnie też tak <laughs> chciałem powiedzieć.
Che c'è? È vero!
Jakby to powiedzieć?
Vieni, Ezio, facciamo due passi.
Lecimy z kurwami w tango.
Sì, zio.
Aha. I on nam pokaże teraz
I pazzi rispondevano a qualcuno, uno spagnolo.
więcej sekretów.
Rodrigo Borgia, uno degli uomini più potenti di tutta Europa, e capo dell'Ordine Templare.
Ta część jest ogólnie ważna, no bo jakby nie patrzeć, ona ukształtuje całą tą trylogię.
Il che ne fa il responsabile della morte di mio padre e dei miei fratelli.
Già, e ucciderà anche te, avendone l'occasione.
Ciekawe jakby to było, jakby rzeczywiście Brotherhood i Revelation wyszło jako DLC.
Allora devo oppormi a lui se voglio essere libero.
Jaki to byłby ogromny tytuł wtedy.
Ma non prima che tutti gli altri templari siano caduti.
Ogromny, ale wypełniony zawartością, a nie jak to, co
L'elenco di mio padre mi farà da guida.
Dove andrai adesso?
dostajemy w
A Firenze, Francesco de Pazzi merita la stessa fine di suo figlio.
nowszych częściach i jest dużo powtarzalności. Dobra, zamykam się i skupmy się na tej fabule.
Una scelta avveduta.
<clears throat>
Senza dubbio trama qualcosa contro la città. Va bene, basta con i discorsi seri per stanotte.
A mówi, że do Florencji chce?
Sono nel mio studio se hai bisogno di me.
Ej, myślałem, że będzie więcej pociągniętego tematu.
Potrei leggere la lettera che mi ha dato lo zio.
Myślałem, że będzie więcej pociągniętego tematu. Dochodu jest 0 florenów. O, to są karty kodeksu. Tak małych jest? Myślałem, że więcej ich będzie.
Le riconosci?
Tak z 40.
Altre pagine del codice.
Sì, tuo padre e io riuscimmo a trovarne e a tradurne altre prima che...
Raz.
Tenete.
Questa non è opera di tuo padre. L'ha tradotta qualcun altro.
My je wszystkie będziemy zdobywać chyba stricte fabularnie, nie?
Leonardo da Vinci, un amico.
Vedi come le parole passano da una pagina a quella successiva.
Leonardo będzie je wykorzystywał do celów...
C'è qualcosa che le attraversa tutte.
Jako instrukcję do narzędzi, tylko i wyłącznie to, a Mario widzi troszeczkę
Una sorta di mappa. Dove dovrebbe condurre?
Tuo padre e io riuscimmo a ricavare dei brani di una profezia riportati in queste pagine.
więcej.
Fu scritta da un assassino come noi che molto tempo fa recuperò un frutto dell'Eden. Si chiamava Altair.
Altair.
Accennava a qualcosa di potente, nascosto sottoterra.
Mówiłem, że w tej części właśnie będzie dużo nawiązań ku pierwszej części.
E cioè?
Ah, saperlo! È per risolvere quel piccolo mistero che abbiamo raccolto queste pagine.
Lasciate che vi aiuti. È tempo che io prosegua l'opera di mio padre. Inizierò dalla pagina che ho preso a Vieri. Leonardo saprà decifrarla.
Bene, torna qui quando puoi e la metteremo insieme alle altre.
Ale musimy udać się do Florencji, żeby dać to Leonardo. No dobra, udajmy się. Tak się zastanawiam, bo generalnie cały czas jakby jesteśmy w misji, nie? I czy jeśli ja wyjdę na przykład zaraz, już tu byłem, no ale teraz <laughs> muszę być fabularnie. Czy jak ja wyjdę stąd, to raczej ta gra mi się nie zapisze, nie? Raczej wolałem tego uniknąć. Właśnie ja lubiłem zawsze zaczynać na przykład odcinki od takiego wizerunku, kiedy jesteśmy na punkcie obserwacyjnym. Tu jest, tak? Jedna zdobyta. Wiecie co? Aha. Po prostu wskaże mi to. Patrzcie, tam też coś jest. Aha, to jest pióro po prostu. Kurde, wiecie, że na pewno... Nieważne. Chciałem powiedzieć, że są tacy masochiści, którzy zbierali wszystkie pióra. No cóż, no jest część ludzi, której zależało, aby gry przechodzić na 100%. Mi nie. I powiem wam szczerze, że w niektórych grach wręcz mogę powiedzieć, że żałuję, że starałem się i tak za dużo przejść tej gry. A non-stop biję do części RPG Asasynów, czyli Odyssey Valhalla, bo tam nie warto robić tych rzeczy pobocznych, to nie szanuje totalnie naszego czasu. Bo tak jak jeszcze tutaj chcielibyśmy to wszystko wymasterować i nawet zdobywać te pióra, to nieporównywalnie mniej zmarnujemy na to czasu i ta gra jest jakościowo po prostu lepsza ze względu na to, co nam oferuje.
Jak macie jakieś rady odnośnie tam YouTube'a i tych spraw, piszcie, komentujcie, a na pewno to docenię. Zastanawiam się, czy ta ostatnia karta nie będzie, wiecie gdzie, albo tu na lewo, albo na ogrodzie jakoś. Myślę, że może być na ogrodzie. One jak dostatecznie blisko doszedłem, to zaczęły mi się pojawiać. A spójrzmy na mapę. Aha, ona jest tu. Czy ja później, jak zdobędę tą kartę, a jestem chyba, a tak mi się przynajmniej wydaje, podczas misji, nie? Czy będę mógł teleportować się do tego punktu obserwacyjnego, bo nie pamiętam, jak ta mechanika działała tak do końca w tej grze. Nie pamiętam. No jest koń. Okej. Dobra. Misja została zakończona, a jak zapewne widzicie, ja się z wami żegnam. I zrobię sobie małą przerwę od tego Assassina, no bo tak jak mówię, muszę pogodzić zarówno tego Assassina, Sleeping Dogs, GTA 4 i Mafia 2 jeszcze chcę przejść. <laughs> I tak jak mówię, będziemy sukcesywnie czytać tą książkę, żebym mógł wam coś na bieżąco powiedzieć ciekawego i grać. Dobra. Trzymajcie się i miłego dnia.